Mobbing to jest termin wywodzący się z języka angielskiego od wyrazu mob, co oznacza tłum, natłok oraz napastowanie i obleganie. Mobbing oznacza prześladowanie podwładnego lub współpracownika w miejscu pracy. Mobbing zazwyczaj ma na celu lub skutkuje poniżeniem, ośmieszeniem, zaniżeniem samooceny lub odizolowaniem pracownika od współpracowników. Formy mobbingu, m.in. taktyka upokorzenia, czyli nieuzasadniona krytyka, zniesławienie, wyśmiewanie, nieodpowiednie żarty, obraźliwe gesty, sarkazm lub publiczne krytykowanie wyglądu. Taktyka zastraszenia jest również zakaz robienia przerw pod groźbą utraty pracy, groźby ustne, używanie wulgaryzmów, stosowanie przemocy fizycznej, przymusowe zostawanie po godzinach pracy i zastraszanie zwolnieniem z pracy. Jest również taktyka pomniejszania kompetencji, taktyka izolacji, taktyka poniżania i taktyka utrudniania wykonywania pracy. Mobbing może być działaniem bezpośrednim lub niebezpośrednim, to jest takim, w którym ofiara nie ma bezpośredniego kontaktu z osobą stosującą mobbing, a jedynie jest narażona na skutki jej zamierzonych nieetycznych działań.